W Veolii wierzymy, że nasza odpowiedzialność nie kończy się na dostarczaniu energii, wody czy ciepła. To także troska o ludzi i miejsca, w których żyjemy i pracujemy. Dlatego tak ważny jest dla nas wolontariat, bo to nasza wspólna przygoda z lokalnymi społecznościami, w której naprawdę widać wartości Veolii. Solidarność, odpowiedzialność i szacunek. W tym roku pracownicy Veolia zrealizowali aż 34 wolontariaty w całej Polsce. To pokazuje, że istnieje duża potrzeba pomagania i działania wnoszą wartość w życie innych ludzi. Dlatego chciałbym podziękować wszystkim naszym pracownikom, którzy z pasją i sercem organizowali te działania w całej Polsce. To dzięki Wam Veolia ma swoją prawdziwą siłę, siłę ludzi, którzy potrafią działać razem i dla innych. Dziękuję też Fundacji Veolia, która tworzy ramy do tego, abyśmy mogli właśnie tak działać. Bo razem możemy więcej.